Uwaga, uwaga na fałszywe profile podszywające e, się pode mnie. Są to takie profile jak na przykład taki kwiatek Profit Investing, albo taki profil na Facebooku Zysk Inwestycji, albo często to są profile, które wyglądają tak ok nawet, jakby ktoś po raz pierwszy na nie spojrzał, ale mają bardzo mało obserwujących i bardzo często są założone chwileczkę albo niedawno. Ja w internecie działam od roku dwa tysiące szesnastego, także mój profil na każdym medium ma wiele, wiele lat tutaj swojej historii. Nie założyłem nigdy go gdzieś tam chwilę prędzej. W tej chwili w ogóle w Polsce mamy wysyp tych takich oszukańczych profili, które właśnie zapraszają osoby, które decydują się dołączyć na przykład do ich grona znajomych na jakieś grupy na Facebooku, albo na jakieś grupy na WhatsAppie, albo na jakieś inne grupy, obiecując jakieś niebotyczne inwestycje albo zyski z inwestycji. Ja w tej chwili nikogo nie zapraszam do żadnej grupy, kto nie jest moim klientem. Tylko moi klienci, którzy wykupią u mnie jakieś usługi, dostają indywidualne zaproszenia. Nikogo z zewnątrz do takich grup nigdzie nie zapraszam. Także uważajcie na to. Jeżeli zobaczycie taki profil, to napiszcie do mnie z zapytaniem, czy to jest mój profil, albo od razu go zgłoście do Facebooka, albo do Instagrama, albo do innego medium, na przykład TikToka, bo też wiem, że takie sytuacje się na TikToku także zdarzały. Uważajcie, nie dajcie się nabrać. Te wszystkie profile próbują was okraść z pieniędzy. A ja, jeżeli byście chcieli wiedzieć, w jaki sposób ja tak naprawdę inwestuję, jak wygląda moja strategia inwestycyjna, to serdecznie zapraszam na mój webinar, który prowadzę we wtorek o dwudziestej. Tam pokazuję, w jaki sposób ty możesz inwestować, abyś sam miał efekty bez wysyłania jakichś sygnałów na jakichś grupach. Także serdecznie zapraszam, link do zapisu znajdziesz tutaj pod filmem, albo w opisie tego filmu, albo w komentarzu. Także jeszcze raz uważajcie i do usłyszenia, Robert.